Cześć internecie! Odkąd obejrzałem film Furioza, pierwszy, drugi czy trzeci raz, bardzo chciałem porozmawiać z twórcą muzyki do tego filmu, czyli z Miro Kępińskim. Taka okazja w końcu się nadarzyła, no i nie sposób było z niej nie skorzystać. Jest to człowiek o niebagatelnym stażu, ale polskiemu widzowi jest szerzej nieznany. Pora to zmienić. Zatem zapraszam Was do obejrzenia materiału. Na początku chciałbym Cię zapytać o taką rzecz, którą myślę, że może wydać się głupia, ale dla mnie jako laika jest bardzo ciekawa. Mianowicie, jako że jesteś muzykiem, po prostu takim, nazwijmy to tradycyjnym, performatywnym i muzykiem wykonującym muzykę filmową, jaka jest różnica między tym w twoim podejściu? Jak wygląda praca przy jakichś własnych kompozycjach dla siebie czy dla kogoś, a czym to się różni, kiedy pracujesz przy filmie?
Mhm. Przede wszystkim odpowiedź w zasadzie jest prosta. Z uwagi na to, że przy filmie pracuje więcej osób niż jedna, no chyba że to jest film robiony przez jedną osobę. I przy filmie jest to kolaboracja z reżyserem, czy z producentem, czy z kilkoma osobami. Są to dwie różne drogi komponowania, podejścia do muzyki, do tematu, do samego myślenia o kompozycji jako tym, o samej muzyce jako tym czynniku pobudzającym emocje, bo też czy w filmie, czy też w utworach, nazwijmy to solowych, też muzyka ma pobudzać pewne emocje, ale przy filmie mamy ten dodatkowy czynnik obrazu, do którego tworzymy muzykę i dodając do tego kolejne osoby, na przykład reżysera, pojawia się kolaboracja, kolejny czynnik, który naprowadza ciebie, opowiada swoją wizję, w jaki sposób chciałby ten obrazek udźwiękowić, co by chciał powiedzieć, przekazać widzowi przez ten obrazek i wtedy myślenie jakby skupia się na tym, żeby tą wizję reżysera, ten film spełnić.
A na ile często jest to sytuacja konfliktowa, w sensie, że ty masz jakiś koncept, a reżyser zupełnie inaczej do tego podchodzi?
Mhm. Jest to różnie. Czasami też jest tak, że ma się pewną wizję, która nie chcę powiedzieć w tym momencie, czy ona jest słuszna, czy nie, bo jakby to po prostu słuszność może być, nie wiem, po środku. Jeżeli na przykład mamy zbieżność różnych koncepcji, to wypracowujemy kompromis. I na przykład czasami zdarzało mi się tak, że Udało mi się przekonać reżysera do swojej koncepcji. Oczywiście jakby to nie polega w ten sposób, że na przykład reżyser mówi: słuchaj, a może byśmy zrobili tak a ja wtedy na przykład forsuję swoją wizję i mówię: słuchaj, będzie tak i będzie świetnie. Nie, to jakby to jest taki proces kolaboracji, przedstawiania punktu widzenia, w jaki sposób to może być. Czasami wydaje mi się, że najlepszą drogą w takich momentach też jest sprawdzenie z obrazem już obu koncepcji, że podłożenie na przykład muzyki z wizją reżysera, później dodanie koncepcji mojej, omówienie tego, co mogłoby być lepsze dla danej sceny, dla danej produkcji i jakby wtedy następuje ta właśnie świetna kolaboracja, gdzie możemy wymienić swoje poglądy. Czy czasami zdarza się tak, że na przykład weźmiemy trochę z tej koncepcji, trochę z tej koncepcji, zlepimy z tego taki twór, który po prostu będzie idealnie pasował. Ale na przykład zdarzało się tak, że ani jedna koncepcja, ani druga koncepcja była odpowiednia do danego filmu, a czasami wręcz cisza zagrała lepiej niż po prostu jakakolwiek muzyka.
No, czyli też wyrzucaliście twoje kompozycje.
Tak. Mhm.
To musi być straszny żal, ale
Nie, wiesz, to powiem ci tak, że jakby z jednej strony to można sobie tak pomyśleć, że ktoś przygotował jakąś tam muzykę, jakby włożył w to, nie wiem, wysiłek, emocje, ale jakby patrząc obiektywnie, to też wynika z pewnego doświadczenia, że też trzeba na to spojrzeć z boku. Jakby to już trzeba się nauczyć tego, że w pewnym sensie rola kompozytora muzyki filmowej jest w jakimś tam sensie usługą, jakby jesteśmy na usługach tej sztuki filmowej i musimy podążyć też wizją reżysera, bo jakby reżyser czy producent, przygotowując swój film, przygotowują go bardzo długo, czasami od wymyślenia pomysłu, napisania scenariusza, robienia szeregu innych przygotowań. Oni po prostu jakby żyją tym filmem na co dzień, mają już w głowie taką swoją myśl, jakby to jest ich dziecko. I jakby w tym momencie my musimy podążyć tą wizją, a nie jakieś wywalczyć swoje ego, bo po prostu to tak będzie super, tak będzie świetnie i tylko i wyłącznie tak. Nie, nie, jakby to już to też wynika z doświadczenia, że jakby trzeba się nauczyć jakby
godzić ze stratą.
takiej kolaboracji.
I tych filmów na koncie masz zadziwiająco dużo, jak tak przeglądam twój Instagram, ale właśnie kiedy przeglądam twój Instagram, bo we wszystkich innych miejscach, gdzie zaglądałem, na przykład, nie wiem, na stronę twojej wytwórni, czy na Filmweb, no to tu lista się już znacznie skraca. I czego to jest kwestia? Czy w ogóle istnieje może jakieś miejsce, gdzie są wypisane wszystkie twoje rzeczy? No bo było tego więcej niż 3, które są na stronie Kayaxu i więcej niż jedna, która jest na stronie Filmwebu.
Mhm. To znaczy tak, tutaj bym troszeczkę chciał rozgraniczyć kilka rzeczy. Kayax jest moją wytwórnią, na której być może zostały zamieszczone tylko kilka ścieżek dźwiękowych, na które zdecydowaliśmy się wydać, między innymi Furioza. I też na przykład w biografii jakby wiadomo, że nie trzeba też wypisywać całej litanii, całej listy. Filmweb bardziej działa na rynku polskim, tak samo jak filmpolski.pl, to jakby to jest rynek polski. Jakby zdecydowana większość rzeczy jest na takim odpowiedniku Filmwebu na świecie, czyli IMDb. I na tamtej stronie można sobie jakby prawie że pełną moją filmografię obejrzeć.
Ale w Polsce jesteś znany, no, myślę, że właśnie głównie przez tę Furiozę, która była dosłownie chwilę temu, która jest absolutnie genialnym soundtrackiem. Nie wiem, na ile faktycznie wszyscy tak uważają, a na ile tylko ja, ale jestem zachwycony tym soundtrackiem. Tyle, że właśnie w Polsce tylko z tego jesteś kojarzony. Nie przeszkadza ci to, że to jest pewnie zdaniem wielu osób jedyna rzecz, którą zrobiłeś?
Wiesz co, jakby też nie mam czegoś takiego, że będę nagle przekonywał, ale słuchaj, zrobiłem to, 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 to i to. Bardzo się cieszę, że jakby film Furioza znalazł swoje miejsce w polskiej kinematografii. Jak się później okazało, nie tylko w Polsce, bo poprzez platformę Netflix cały świat dowiedział się o tym filmie i też mojej osobie poprzez ścieżkę dźwiękową. Myślę, że wynika to z faktu, że zaczynałem swoją przygodę z filmem za oceanem i jakby stamtąd robiąc szereg różnych produkcji, też udźwiękowiłem bardzo wiele filmów studenckich, dokumentów krótkometrażowych, pełnometrażowych, filmów pełnometrażowych, które pokazywały się na festiwalach filmowych na całym świecie. Ale tutaj pierwszym moim filmem fabularnym polskim, takim typowo polskim, nakręconym w Polsce, wyprodukowanym w Polsce, jest film Furioza, z czego się bardzo cieszę.
No i ta ścieżka jest, myślę, że taka bardzo wyjątkowa w skali kraju. No czegoś takiego wcześniej nie słyszałem, nie kojarzę, żeby w Polsce tego rodzaju muzyka nastąpiła, bo ona jest taka z jednej strony pompatyczna, ale jednocześnie nienachalna i jest jednym z bohaterów w ogóle tej historii. Ty teraz przygotowujesz, czy przygotowałeś wersję na fortepian, które są zupełnie inne. Czy wiąże się to jakimś większym projektem? Czy będzie gdzieś to wydane? Jak to będzie wyglądało?
Wiesz co, jakby odpowiadając na tą drugą część odnośnie tych wersji na piano solo, pomyślałem sobie, że jakby dobrym pomysłem byłoby pokazanie tej samej muzyki, ale z innymi emocjami, bo jak wcześniej wspomniałeś, tam ta muzyka dla ciebie brzmiała pompatycznie, stała się bohaterem, co też bym wrócił za chwilę do tego, bo to jest w sumie chyba celna uwaga, ale te wersje na piano solo jest tak odzwierciedleniem też takiej mojej chęci pokazania, w jaki sposób można daną emocję, daną muzykę przedstawić w zupełnie inny sposób. Tak właśnie porównując te dwie wersje ścieżki, tak jak ostatnio na Instagramie pojawił się właśnie fragment pod nazwą To my tworzymy historię. To jest fragment ze sceny walki, czy takiego heroizmu, takiego atawizmu. Więc w oryginale, tak jak wspomniałeś, tam było bardzo epicko, pompatycznie, wielkie trąby, bębny, a tutaj z kolei na piano solo delikatne, delikatne brzmienia, takie bardziej intymne. Ale z drugiej strony ciekaw jestem, jakby to mogło zagrać właśnie taka właśnie delikatna muzyka z taką sceną. Na pewno odbiór tej sceny byłby zupełnie inny, ale w muzyce filmowej właśnie o to chodzi, żeby po prostu żeby iść za sceną, iść za emocjami. I teraz wrócę do pierwszej części pytania, że jak wspomniałeś, że muzyka była bohaterem, tak jakby bohaterem całości, nie była nachalna, nie była jakimś takim czynnikiem, który się wyróżniał, który na przykład, już tutaj się mogę zaśmiać, ale też odpowiadając jakby nawiązując do moich wcześniejszych odpowiedzi, że na przykład, że chciałem przez tą muzykę, nie wiem, jakoś Pokazać swoje wielkie ego, że tak, teraz ja, teraz mam swój moment. Od samego początku moja wizja, założenie tej ścieżki dźwiękowej była taka, żeby właśnie stało się, żeby się wtopiła w całość. Stąd na przykład też użycie takich efektów dźwiękowych jak oddechy, które tworzyły tą atmosferę takiego pompowania, takiego mocnego zgrzytu czasami poprzez przesterowane basy, które z mojej perspektywy miały tak jakby być odzwierciedleniem głównego bohatera w zasadzie, czyli Goldena, przynajmniej jednego z głównych bohaterów i jakby przez to troszeczkę pokazanie tego, co on mógł być w głowie, czyli po prostu to była taka perspektywa wręcz, która płynęła z jego głowy, z jego myśli. I wydaje mi się, że udało mi się osiągnąć zamierzony efekt. Po prostu usłyszałem od ciebie, jakby też, jakby to powiedziałeś mi to, co po prostu chciałem uzyskać, więc cieszę się.
No, te obie wersje są, myślę, że bardzo wyjątkowe i no, nasza znajomość w ogóle zaczęła się od tego, że napisałem do ciebie, czy ta oryginalna ścieżka dźwiękowa pojawi się na kompakcie. No i bardzo bym chciał, więc powtórzę to pytanie, bo może coś się zmieniło od tamtego czasu, kiedy mi wtedy odpisałeś. Czy jest jakakolwiek szansa, że wy to wydacie na płycie?
Wiesz co, to już zostało wydane.
Gdzie?
Co prawda, ale mówisz o tej wersji tej oryginalnej?
Tej pierwotnej, tak.
O tej pierwotnej, to zostało wydane na digitalu tak zwanym, czy na serwisy streamingowe. Niestety w Polsce wciąż muzyka filmowa jest czymś niszowym i jakby najsensowniejszą rzeczą, która przynajmniej w tamtym momencie wydawania tej ścieżki dźwiękowej była po prostu taka, żeby to wydać właśnie w formie cyfrowej. Wydaje mi się, że przynajmniej na dzień dzisiejszy nie planujemy szybkiego wydania w formie fizycznej, aczkolwiek nie chcę mówić nie, być może przygotujemy może jakąś wersję specjalną na winylu, ale jeżeli na pewno zdecydujemy się na takie wydawnictwo, dam znać, chociażby na Instagramie.
No byłoby genialnie. Na pewno będę wtedy chętny na zakupienie takiej ścieżki.
W sumie powrócę do tego, o co wcześniej pytałem, czyli te filmy, do których robisz muzykę, które ukazują się za granicą. Czy, no nie wiem, czy to jest pytanie akurat do ciebie, ale no żaden z nich nie miał dystrybucji w Polsce, z tego co kojarzę. Czy, nie wiem, jest jakaś szansa na pchnięcie tego tutaj, bo no dla polskiego widza to są tytuły całkowicie nieznane, a przecież część z nich jest nagradzana w różnych miejscach, są to tytuły poniekąd nagradzane, więc no chyba godne uwagi, tak myślę, no zwłaszcza, że z twoją muzyką. Więc czy cokolwiek kiedykolwiek zobaczymy?
Wiesz co, wydaje mi się, że to też problemem jest, że w większości to są filmy niezależne. Kino niezależne nie ma aż takiego mocnego przebicia, żeby ukazywać się wszędzie. Większość z tych filmów, może nie z tych krótkich metraży, jest dostępna na pewnych serwisach streamingowych, więc można to sobie obejrzeć, aczkolwiek być może za jakiś czas, nie jestem w stanie teraz określić daty, pokaże się też może w polskiej dystrybucji już jakby z polskimi napisami jedna z ostatnich moich produkcji, czyli Suicide for Beginners, która już ukazała się w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Wielkiej Brytanii. Wiem, że teraz w Cannes zostały prawa zakupione na świat, więc być może ukaże się to i w Polsce, ale czas pokaże, co z tego wyjdzie.
Mhm. No to mam nadzieję, że tu też usłyszę o tym i będę miał okazję zobaczyć, bo jestem bardzo ciekaw tego. No dobrze, to w sumie ostatni temat. Całkiem niedługo, bo 6 lipca do kin polskich wchodzi dokument o Ennio Morricone. No jest to jeden z takich, można powiedzieć, najważniejszych muzyków w historii muzyki filmowej. No, ma tych soundtracków na swoim koncie 500. No i niestety już nie będzie ich więcej. I pytanie, czy na ciebie jako też twórcę muzyki filmowej jakkolwiek jego twórczość oddziałała?
Mhm. I moja pierwsza styczność z Ennio Morricone to jakieś połowa lat 90. Gdzieś na jakiejś składance różnych utworów, bym tak powiedział, usłyszałem jeden utwór Ennio Morricone, to był Chai Mai. I od razu ta melodia, ta stylistyka zapadła mi w głowie, bo z drugiej strony można powiedzieć, w jaki sposób mogłaby nie zapaść, ale później przez szereg różnych filmów, jak z pewnością większość osób kojarzy, czyli z westernów. Jakby ta muzyka do mnie docierała. Też wydaje mi się, że jakby takim ważnym filmem, który też podziałał na moją stylistykę osobiście, to był film Orka z super wokalizami, które też na przykład w zasadzie jakby też komponując muzykę filmową nie myśli się, że a teraz komponuję jak Ennio Morricone, teraz jak ktoś inny, ale wiadomo, że przez pewne doświadczenia, przez słuchanie różnej muzyki, przez nabywanie tej takiej wrażliwości przez lata nabiera się czegoś takiego, że w pewnym momencie coś wychodzi na światło dzienne. I na przykład można by w pewnym sensie oczywiście powiedzieć, że nawet wracając do Furiozy i do wokaliz, które na tej ścieżce dźwiękowej zostały użyte, w pewnym sensie one też mają odzwierciedlenie właśnie muzyki Ennio Morricone, czy we wspomnianej Orce, czy na przykład w utworze, który się nazywa Ecstasy of Gold. I to po prostu wydaje mi się, że nie sposób jest ominąć i nie znać takiej osoby, która tak się zasłużyła ponad 500 soundtrackami w muzyce filmowej jak Ennio Morricone.
Czyli można śmiało powiedzieć, że gdyby nie Ennio Morricone, to twoja muzyka nie wyglądałaby tak, jak wygląda.
Wydaje mi się, że mogłaby być skromniejsza na przykład.
Okej, a czy w ogóle wybierasz się na ten film? Jesteś ciekaw go?
Tak, jakby jestem ciekaw i jakby być może nie uda mi się już na samą premierę być, po prostu z uwagi na inne obowiązki, ale przy najbliższej okazji zasiądę sobie w kinie i po prostu rozkoszuję się tą muzyką i też jakby będę chciał głębiej poznać właśnie osobę Ennio.
No, myślę, że warto się wybrać. To jest 2,5 godziny takiego bardzo skompresowanego, rzecz jasna, ale fajnego przelotu przez jego twórczość.
Mhm.
Okej, ostatnie pytanie, bardzo klasyczne, bardzo standardowe. Jakie najbliższe projekty zamierzasz przyszykować? Czy już może w ogóle nad czymś pracujesz? Głównie pytam o muzykę filmową, ale rzecz jasna, jeśli jest jakiś gorący temat, to śmiało mów.
Mhm. Mhm.
Wiesz co, jakby też o pewnych rzeczach nie mogę mówić, oczywiście mogę powiedzieć skrótowo. Jesteśmy w środku produkcji filmu, w zasadzie muzyki do tego filmu dla pewnej sieci streamingowej. To będzie produkcja polska. Też za chwilę zaczynam komponowanie ścieżki dźwiękowej do kolejnego dokumentu pełnometrażowego za oceanem Aleksandra Freemana, z którym już zrobiliśmy szereg krótkich, krótkich metraży, ale też filmów dokumentalnych. Mam w planie, nawet już zacząłem robić przymiarki, pierwsze kompozycje do mojej kolejnej płyty na piano solo. Być może na niej, a być może to będą dwa różne wydawnictwa, jeżeli w ogóle ukażą się też te wersje na piano utworów z Furiozy, co by było ciekawym doświadczeniem. Też przygotowuję muzykę dla różnych swoich innych projektów z wokalistami. Na razie jeszcze nie chcę zdradzać szczegółów, ale już na jesieni pojawią się pierwsze utwory.
Okej, no to wyczekuję i bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.